Czy zastanawialiście się kiedyś Państwo, dlaczego otrzymujemy przez różne nasze komunikatory dziwne wiadomości od osób nam nieznanych? Czy myśleliście o tym, że nasze wizerunki dziwnym sposobem trafiają do sieci w najmniej spodziewanych miejscach? Nie chodzi tutaj tylko i wyłącznie o cele komercyjne, o reklamę, o pozycjonowanie nas w internecie. Chodzi o coś znacznie groźniejszego.
Wbrew cenzurze tworzymy my wszyscy, również nasi widzowie. Jeżeli cenisz naszą pracę, to pomóż nam rozwijać tę strefę wolnego słowa i wpłać darowiznę dla Fundacji Swobód Obywatelskich imienia Andrzeja Leppera. Numer konta oraz inne potrzebne informacje znajdziesz w opisie tego i innych filmów.
Dobry wieczór Państwu. Witam Was Mateusz Piskorski w cotygodniowym programie Geomat na kanale Wbrew Cenzurze. Zachęcam na wstępie tradycyjnie do subskrybowania, polubiania, ale przede wszystkim rekomendowania bezpośrednio swoim przyjaciołom, środowisku, rodzinie naszego kanału. Oczywiście jeśli uważacie to za warte rekomendacji. Apeluję też i proszę jak zwykle o komentarze, o zamieszczanie Waszych uwag, w tym uwag krytycznych, które szczególnie mocno sobie cenimy. A dzisiaj o zjawisku nie tylko powszechnej inwigilacji dokonywanej za pomocą różnego rodzaju zaawansowanych technologicznie narzędzi, głównie produkowanych przez szeroko rozumiany sektor IT, ale również o pewnym niebezpiecznym styku na poziomie z jednej strony owych korporacji, największych korporacji światowych, głównie sektora IT, a z drugiej strony państwa. Państwa, które coraz mniej przejmuje się kwestiami praw człowieka, wolności, również naszego prawa do prywatności i coraz częściej za pomocą stwarzanych przez sektor prywatny narzędzia w te nasze prawa i wolności stara się ingerować. Mieliśmy ostatnio dwa dość głośne przypadki związane z jednym z produktów, wymienię tu nazwę i nie jest to absolutnie kryptoreklama, ani nawet kryptoantyreklama, muszę po prostu tą nazwę wymienić, związane z pewnym produktem firmy Meta, z produktem będącym znanym, powszechnie używanym również u nas w Polsce komunikatorem. Z jednej strony jeszcze w kwietniu tego roku pojawiły się doniesienia obrońców praw człowieka zwracających uwagę na to, że ów komunikator będący produktem firmy Meta, służy do namierzania różnego rodzaju celów w strefie Gazy podczas prowadzonej przez władze izraelskie akcji de facto ludobójstwa ludności palestyńskiej na tym obszarze. Miano śledzić różnego rodzaju konwersacje na owym komunikatorze, kontakty poprzez wykreowanie i odtworzenie całej sieci kontaktów, następnie analizować miejsce położenia danego celu. Oczywiście tym celem byli liderzy palestyńscy, i dokonywać ostrzału budynków, najczęściej budynków mieszkalnych w gęsto zaludnionej strefie Gazy. Wywołało to ogromny skandal. Sama firma Meta zdementowała te informacje, twierdząc, że jej produkt jest całkowicie bezpieczny i nie może służyć do tego rodzaju działań, ale cóż, w sposób jakiś bardziej merytoryczny do pojawiających się wówczas zarzutów nikt się jednak nie odniósł, nikt ich też de facto nie potrafił odeprzeć w sposób rzeczowy i jasny. Chwilę później również na Bliskim Wschodzie, w Teheranie, miał miejsce zamach na Ismaila Haniję, lidera politycznego skrzydła palestyńskiego Hamasu. Jak doniosły libańskie media, był on możliwy również dzięki używaniu przez samego Haniję i jego otoczenie owego komunikatora firmy Meta. Następnie, całkiem niedawno po wyborach prezydenckich w Wenezueli, mieliśmy głośną akcję wysyłania różnego rodzaju pogróżek, tak, pogróżek liderom społecznym popierającym obecnego prezydenta Wenezueli Nicolasa Maduro, funkcjonariuszom policji, dowódcom policji, dowódcom wojskowym lojalnym wobec panującego, urzędującego prezydenta. Te pogróżki spływały z bardzo różnych anonimowych numerów. Były to pogróżki kierowane właśnie za pośrednictwem owego medium, owego komunikatora produktu firmy Meta. Trudno o wiarę w zbieg okoliczności. Najprawdopodobniej mamy do czynienia albo, to pierwsza teza, ze słabością zabezpieczeń systemu oferowanego przez ten komunikator, z istnieniem tak zwanych backdoorów, z których korzystają różne siły, różne być może służby specjalne, próbujące destabilizować sytuację na świecie, próbujące również ułatwiać sobie zadanie fizycznej eliminacji przeciwników, ale może być też tak, że mamy do czynienia najzwyczajniej w świecie z pewnym układem, z układem korporacyjno-państwowym, sytuacją, w której świadomie udostępnia się ów backdoor, czyli możliwości przejmowania częściowej kontroli nad użytkownikami, dostępem do użytkowników danego komunikatora przez rozmaite służby specjalne. Tego też nie możemy wykluczyć. Nie możemy tego wykluczyć tym bardziej, iż duża część sektora IT, amerykańskiego sektora IT, łącznie z największymi korporacjami tego segmentu, to proszę Państwa produkty, które Początkowo uzależnione były od hojnych dotacji państwowych, głównie dotacji, uwaga, Pentagonu. Istnieje taka agencja przy Pentagonie, agencja DARPA, Defense Advanced Research Projects Agency, która dofinansowuje najbardziej nawet szalone pomysły różnego rodzaju cudownych inżynierów i innowatorów, głównie z kalifornijskiej Doliny Krzemowej. Na startupy przez nich inicjowane agencja ta przeznacza ogromne środki. Po co to robi? Oczywiście nie po to, żeby wesprzeć młodych, kreatywnych przedsiębiorców, czy też nie tylko po to, ale także po to, aby później państwo i jego struktury mogły sprawować kontrolę i używać owych wynalazków, owych innowacji jako skutecznego instrumentu do działań niezbyt zgodnych z prawem i niezbyt zgodnych z zasadami demokratycznymi. Tak prawdopodobnie się dzieje choćby w przypadku programu czy aplikacji FacePrint, umożliwiającej na podstawie zawartości mediów społecznościowych skojarzenie nas, i to błyskawiczne, za pomocą algorytmów sztucznej inteligencji z różnymi twarzami, z którymi współwystępujemy gdzieś w ogromnych zasobach sieci, a następnie przefiltrowanie tej naszej twarzy przez wizerunki zawarte w monitoringach miejskich, praktycznie we współczesnych miastach tak zwanego Zachodu, obecnie funkcjonujących wszędzie. To tylko jedne z wielu przykładów. Proszę Państwa, z czasem tak zwany późny kapitalizm, w epoce którego żyjemy, przekształcił się w hybrydę korporacyjno-państwową, tytułową hybrydę korporacyjno-państwową, o której dzisiaj tutaj mówię. Hybryda ta właściwie kieruje się własnymi, wąsko rozumianymi interesami. Państwa z jednej strony są narzędziami znajdującymi się pod kontrolą owych korporacji, z drugiej strony państwa dają oręż czy stanowią rodzaj agencji ochroniarskich i patronów polityczno-partyjnych nad interesami owych korporacji. Ten konglomerat, ta hybryda wzrasta się coraz bardziej, jest coraz silniejsza, nie tylko za oceanem, ale na całym świecie. Nie postuluję tutaj absolutnie, abyście Państwo odcięli się całkowicie od produktów korporacji IT funkcjonujących w ścisłej współpracy z państwem. Prawdopodobnie byłoby to w dzisiejszych czasach, przynajmniej w naszych polskich realiach, niemożliwe lub bardzo trudne. Miejmy jednak świadomość tego, że korporacyjno-państwowa hybryda czuwa nad nami, ogranicza nasze prawa i w każdej chwili może dokonać naszego wykasowania z wirtualnej przestrzeni. To w najlepszym wypadku, w najgorszym wypadku wykorzystania naszego wizerunku czy informacji o nas do celów i zadań jeszcze bardziej bolesnych.
Czekam na Państwa przemyślenia na ten temat. Bardzo jestem ich ciekaw. Myślę, że temat jest oczywiście bardzo szeroki. Będziemy w różnych innych programach na Wbrew Cenzurze starali się do niego powracać, również w rozmowach z ekspertami w tej dziedzinie. Na dzisiaj Państwu serdecznie dziękuję. Już niebawem, bo o godzinie 21 program Minął tydzień na naszym zaprzyjaźnionym kanale, kanale Myśl Polska TV, na który serdecznie zapraszam, a z kolei jutro zapraszam na raport z frontów Ekstra na kanale Wbrew Cenzurze. Dziękuję Państwu, do zobaczenia.